Pomelo Health Podcast to cykl spotkań z ekspertami z różnych dziedzin. Rozmawiamy na tematy zdrowego stylu życia. Sponsorem podcastu jest catering Pomelo. Czy są jakieś takie ogólne mm, opcje tego, jak możemy zadbać o swoje zdrowie psychiczne, czyli takie w razie potrzeby e, zbić szybkę, kiedy czujemy, że dochodzimy już do pewnej e, ściany?
Mhm. Tak. To po pierwsze, chyba nie chciałbym, żebyśmy faktycznie nigdy mieli takie, żebyśmy, żebyśmy nigdy nie mieli takiego poczucia, że musimy tą szybkę zbić. Ale żeby wiedzieć, co zrobić, żeby tej szybki nie zbić, no to fajnie mieć w razie czego powiedzmy taki młotek w postaci takiego narzędzia, który jest naszym takim buforem bezpieczeństwa. A ten młotek pochodzi, powiedziałbym, z właśnie robienia tych, tych rzeczy, o które mnie zapytałaś, czyli takich na, na poziomie bardzo podstawowym. Ja lubię się posługiwać modelami, bo skoro ktoś coś kiedyś stworzył fajnego, to dlaczego tego nie szerzyć, skoro to też przemawia? Jest taki model amerykańskiego psychoterapeuty Johna Ardena, który w bardzo fajny sposób, znowu w Stanach oni sobie tak to bardzo fajnie często ubierają w takie akronimy, które, które dla nich mają sens, i on to ubrał w taki model, który nazywa się SEEDS. S E E D S. Z angielskiego seeds to są nasiona. No i on to ubrał w taką fajną historię, że nasiona zazwyczaj na przykład takie na, na polu rozrzucamy po to, żeby coś zasiać, prawda? I to, to mi się bardzo podoba, bo, bo jesteśmy poniekąd takimi siewcami naszego zdrowia psychicznego, czy jesteśmy siewcami naszego kształtowania naszego dobrostanu. Teraz jakie ziarna zasiejemy, takie później plony otrzymamy. To jest bardzo fajne i bardzo proste do wyobrażenia sobie i w tych seeds właśnie mieści się tych pięć głównych kategorii, na które ja chciałbym, żebyśmy zwrócili uwagę. I teraz z angielskiego, żeby ten akronim miał dla nas sens, mówimy tutaj o tak zwanym social factor, czyli taki wpływ społeczny, relacje między, międzyludzkie. Mówimy o exercise, czyli ćwiczenia, mówimy o education, czyli nauka, mówimy o diet, czyli dieta, co myślę, że też fajnie pasuje do, do, do waszej misji, do, do, do podcastu, w jakim teraz jesteśmy. I na koniec, co nie znaczy, że w hierarchii jest to na piątym miejscu, sleep. Bo teoretycznie możemy sobie prze, przerzucić pierwsze S z ostatnim, mamy na początku sleep, potem exercise, education, diet i na końcu mamy so, social factor, prawda? Czyli generalnie te nasiona składają nam się z tych pięciu elementów. I teraz najciekawsze w tym wszystkim jest to, że, że jak to słyszysz, to mówisz sobie, no przecież, przecież on rocket science jakiegoś nie odkrył, prawda? No przecież to wiemy o tym, że trzeba iść się poruszać, trzeba się wyspać, trzeba dobrze zjeść, trzeba spędzać czas z ludźmi, no i fajnie, gdybyśmy regularnie uczyli się i challenge'owali, mówiąc, prawda, po, znowu po języku takiemu po, pongliszowemu, czyli stawiali sobie generalnie wyzwania, nie?
To brzmi, powiem ci tylko, to brzmi trochę jak piramida Masłowa, po prostu piramida e, tych podstawowych potrzeb.
Jakieś na, na poziomie...
Jakbyś powiedział, czym to się też różni, bo to jest ciekawe.
Tak, tak. No, Abraham Maslow, pomimo tego, że się, że się pomylił w wielu, wielu swoich teoriach, to ja myślę, że, że też jakby dzisiaj nie możemy mówić to trochę jak z Freudem w psychologii. Wszyscy tak mówią, o Freud, B B B, zły, a to był w sumie ojciec psychoterapii i wczesnej, wczesnej psychoanalizy. Gdyby nie Freud, to ja nie wiem, jakby ta, ta na przykład dziedzina psychologii, psychoterapii, czy nawet psychiatrii dzisiaj wyglądała. Mamy te potrzeby, potrzeby współnale-, współ, współnależenia i współzależenia, czyli współnależności do jakiejś grupy, współzależnienia od innych ludzi, bo to pisał o tym znowu Stephen Covey w swojej, swojej fenomenalnej książce o siedmiu nawykach skutecznego działania. Tylko ja mam wrażenie, że tam wzięliśmy te nawyki i zapomnieliśmy trochę o sensie tej książki, która składała się z głównych trzech części. Jedna to była, dotyczyła zależności, druga dotyczyła niezależności, a trzecia część dotyczyła współzależności. Ja mam wrażenie, że my trochę tym naszym takim milenialsowo właśnie korpo mózgiem wzięliśmy to i powiedzieliśmy, dobra, teraz mam siedem nawyków skutecznego działania, jadę z tematem, pracuję czternaście godzin dziennie i trochę zapomnieliśmy, że współzależność to znaczy, że bez innych ludzi nie dam rady, po prostu, prawda? No i na, na poziomie, wracamy do tego Maslowa, prawda? Współzależenie od, od innych grup, rozwijanie się, bycie częścią czegoś większego ode mnie, no i na samej górze tej piramidy mamy samorealizację, czyli osiąganie swoich celów, marzeń, dochodzenia w pewnym sensie do takiego swojego nieistniejącego szklanego sufitu, czyli tak jak Matthew McConaughey powiedział kiedyś wiele lat temu w swojej takiej bardzo popularnej dzisiaj mowie oscarowej, że on ma w swoim życiu takiego bohatera, za którym goni, to jest jego taki szklany sufit, tylko clue tego, tej wypowiedzi było to, że jego bohater jest zawsze dziesięć lat przed nim. Co to oznacza? Że zawsze będzie go gonił, ale nigdy go nie dogoni. Czyli ta doskonałość jest czymś, co możemy faktycznie postawić sobie jako cel i marzenie, ale nie chciejmy tego, tego zrobić, bo bycie perfekcyjnym i bezbłędnym byłoby bardzo nudne i, i dawałoby nam dosyć smutne życie. Więc zobacz, jak to się wszystko łączy, prawda? Niezależnie od modelu, generalnie mówimy cały czas o tym samym.
Posłuchaj całej rozmowy Pomelo Health Podcast na naszym YouTubie.